Donald Trump podczas przemówienia w Fort Bragg w Karolinie Północnej wezwał Europę do podjęcia działań w sprawie nieuregulowanej migracji, ostrzegając, że może być za późno na reakcję. Prezydent Stanów Zjednoczonych podkreślił, że podobne problemy występują w Europie, gdzie wiele krajów zmaga się z wyzwaniami związanymi z migracją. Trump zaproponował również roczną karę więzienia za spalenie amerykańskiej flagi, argumentując to potrzebą ochrony symboli narodowych. W Los Angeles trwają protesty przeciwko działaniom służb imigracyjnych, na które Trump odpowiedział wysłaniem Gwardii Narodowej w celu ochrony federalnych organów ścigania. Prezydent oskarżył gubernatora Kalifornii i burmistrzynię Los Angeles o niekompetencje, a także zasugerował, że protestujący są finansowani przez nieznane źródła. Władze Kalifornii i Los Angeles sprzeciwiają się decyzji Trumpa o wysłaniu gwardzistów, co dodatkowo zaostrza sytuację. Czy Europa zareaguje na apel Trumpa, zanim będzie za późno?
Chcesz więcej? Kliknij obserwuj i bądź na bieżąco.